Witam szanownych widzów kanału Skydive Atmosfera. Dzisiaj troszeczkę temat smutny. Był wypadek śmiertelny na strefie, w którym nastąpiło, nastąpił brak reakcji na zaistniałą awarię. Trening do szkolenie do, na instruktora I A D. System I A D to jest Instructor Assisted Deployment. Jest to jedno ze szkoleń, które jest alternatywą do szkolenia na linę, dlatego że niektóre samoloty są niedopuszczone do tego, żeby można było w nich, żeby można było studentów szkolić na linę, a jeśli nie latają na wysokość, na którą można robić A F F, to jedyną możliwość, jaką mają dane, dany ośrodek szkolenia, jaką ma możliwość, to jest właśnie I A D, czyli trzymanie pilocika na pokrowcu, na części kołnierzowej studenta. Student oddziela się od samolotu, a instruktor za studentem puszcza pilocik. Wyjścia z samolotu, zarówno jeżeli chodzi o static line, jak i I A D, niosą ze sobą pewne ryzyko związane z tym, że może nastąpić zaburzenie procesu otwarcia. Zaburzenie procesu otwarcia, w którym niestabilne odejście wraz z inicjacją otwarcia głównego spadochronu może być, może doprowadzić do tego, że na przykład się student wplącze w spadochron. Tak, taka sytuacja zaistniała właśnie teraz, kiedy doświadczony, doświadczony spadochroniarz w jakiś, z jakiegoś powodu oddzielił się nieprawidłowo od samolotu i zaburzyło, zaburzył otwarcie głównego spadochronu, przez co miał nogę wplątaną w linki, spadochron wpadł w, w obroty. Nie były to silne obroty, natomiast część spadochronu była zupełnie zgaszona i z jakichś powodów osoba ta nie podjęła żadnej procedury awaryjnej, tylko w takich obrotach uderzyła w ziemię, ponosząc śmierć na miejscu. Awaria, która, która miała miejsce, można powiedzieć, że była to awaria, która się nazywa lineover. Może być ona spowodowana tylko dwoma przyczynami. Jedna przyczyna jest to błąd ułożenia, druga przyczyna właśnie zaburzenie procesu otwarcia. Dlaczego, dlaczego ten doświadczony skoczek nie podjął żadnej procedury awaryjnej? Oczywiście nie możemy tego się dowiedzieć w żaden sposób. Być może, być może wynik sekcji zwłok będzie dawał nam jakiś obraz na to, być może utrata przytomności, być może problem z sercem. Skoczek był, dość, był to osoba mocno, mocno, mocno dojrzała, sześćdziesiąt lat i około osiemset skoków na koncie. Wydaje mi się, że raczej można by się zastanowić nad tym, nad przyczyną, która nie jest związana ze stanem zdrowotnym, dlatego że ta osoba, którą miałem przyjemność poznać tuż przed wypadkiem, wyglądał na zupełnie zdrowego, zdrowego skoczka. Owszem, w, w sile wieku, natomiast żadnych objawów, powiedzmy, <clears throat> miażdżycowych czy tego, tego rodzaju. Poszedłbym bardziej w stronę szkoleniową, dlatego że już ja ze swoją prawie pięćdziesiątką na karku spotkałem się z wieloma systemami spadochronowymi, z wieloma systemami, w których zarówno używane były spadochrony główne i zapasowe okrągłe, jak i szybujący z zapasowym okrągłym i wreszcie zapasowy szybujący i główny szybujący. Do wszystkich tych spadochronów były trochę inne procedury awaryjne i trochę inne wiązały się z nimi niebezpieczeństwa. Na przykład jeżeli chodzi o szkolenie na okrągłych spadochronach, okrągłego spadochronu zazwyczaj się nie odłączało, tylko się do okrągłego spadochronu dorzucało spadochron zapasowy. W momencie, kiedy pojawiły się spadochrony szybujące, a jeszcze były zapasy na plecach, które były okrągłe, to te zapasowe spadochrony nie, nie miały freebaga, w związku z tym wymagały, wymagały tego, aby przy każdej sytuacji awaryjnej odłączyć koniecznie główny spadochron. I dopiero, dopiero pojawienie się spadochronów szybujących zapasowych z freebagiem doprowadziło do tego, że możemy sobie pozwolić na to, że na pewnej wysokości, kiedy nie możemy odłączyć głównego spadochronu, przystępujemy do procedury awaryjnej i dajemy sobie radę z dwoma spadochronami. I one najprawdopodobniej ustawią się w jakiejś konfiguracji, która y, spowolni na tyle spadanie, że będzie można taką sytuację awaryjną przeżyć. Jeżeli chodzi o rozmiar spadochronu, to te spadochrony, na których y, skaczemy, jeżeli to są rozmiary szkolne, to połowa komór prawdopodobnie mogłaby wystarczyć do tego, żeby przeżyć lądowanie, chociaż znowu wiek nie sprzyja i prędkość obrotowa nie sprzyja. Co innego jest, kiedy spadamy z pewną prędkością i uderzamy w ziemię bez obrotów, a co innego, kiedy uderzamy z obrotami. <clears throat> Wydaje mi się, że mogła być sytuacja z jednej strony. Wiele systemów, wiele systemów szkolenia, być może też y, zabrakło trochę treningu y, sytuacji awaryjnych, bo zwróćcie proszę uwagę na to. Ja patrzę na przykład ze swojej perspektywy. Kto byłby odważył się, żeby zmusić mnie albo sprowokować mnie do tego, żebym ćwiczył sytuację awaryjną. Owszem, kiedy, kiedy jeśli jest kwestia skakania tandemowego, to tutaj na strefie, jeżeli chciałbym skakać tandemy, to raz w miesiącu ćwiczy się sytuacja awaryjna, jeśli chodzi o postępowanie proceduralne na tandemie typu Sigma. Natomiast jeżeli chodzi o normalne, normalny spadochron, wydaje mi się, że od momentu, kiedy jesteśmy już doświadczonymi skoczkami, mamy licencję i nie podchodzimy pod to, żeby nas instruktor przeszkolił, to zostają nam dni bezpieczeństwa, ale dni bezpieczeństwa to przecież najczęściej tylko są pogadanki i mniej jest w tym treningu, a jeżeli jest trening, to raczej z przeznaczeniem dla osób, które mają małe doświadczenie, a nie te, które mają doświadczenie bardzo duże, albo które wyglądają na takie, które mają doświadczenie bardzo duże. Więc mogła, może być też taka sytuacja, która jest problemem moim zdaniem systemowym. To nie jest akurat zdarzenie, które akurat w tym miejscu się zaistniało, bo sześćdziesiąt lat, to mówię, to się nakłada na, na, na wiele pokoleń, na wiele generacji sprzętu i na to, co się tam pojawiało, w jaki sposób funkcjonowały te spadochrony. A do tego dochodzi być może, być może kwestia tego, jak dany skoczek sobie daje radę w sytuacji awaryjnej, bo Jeśli mamy nogę w linkach od spadochronu, jeśli mamy spadochron, który opada, a musi opadać niestabilnie, dlatego że ten, ta, ta, ta noga odkształca, pociągnąwszy linki, odkształca cały spadochron, on jest cały przekoszony i on musi wirować. Możemy mieć wątpliwości w pewnym momencie, czy odłączyć główny spadochron, bo odłączywszy główny spadochron, cały czas ten spadochron pozostaje na naszej nodze. Komuś się może wydawać, że to jest bardzo proste, że wyciągnie nóż i odetnie linkę. Otóż kiedy mamy taki, taki opór, który ciągnie nas za nogę, to wydaje mi się, że to Jackie Chan sobie da radę i takie, takie sytuacje, z takiej sytuacji wybrnie, natomiast raczej bym spodziewał się, że ten spadochron na nodze pozostanie. I potem jest kwestia tego, w jaki sposób wystartuje zapasowy i czy ten zapasowy splącze się, czy nie splącze. Moim zdaniem lepiej by było w takiej sytuacji, kiedy noga jest w linkach, uruchomić zapasowy spadochron. Pomimo tego, że zestaw wiruje, to trzeba przyjąć też, jaki jest, jaki jest skonstruowany zapas, jaką ma długość taśmy łączącej pilocik wraz z freebagiem. Najprawdopodobniej start pilocika zapasowego i start zapasu będzie taki, że on się będzie mógł napełnić pomimo obrotów na głównym spadochronie. A wydaje mi się, że mogło być tak, że odłączony spadochron główny, który pozostaje jako flaga na nodze, będzie stanowił większy problem przy pracy zapasowego spadochronu. Tak czy inaczej, jeżeli chodzi o szkolenie, niezależnie od tego, gdzie to szkolenie się odbywa i jak ono wygląda, mamy pewną zasadę, mianowicie zasadę trzystu metrów. Jeżeli minęliśmy trzysta metrów, to poniżej trzystu metrów nie odłączamy głównego spadochronu, niezależnie od tego, jaka jest awaria, tylko uruchamiamy spadochron zapasowy. I dopiero po uruchomieniu spadochronu zapasowego możemy przystąpić ewentualnie do transferu. Co to jest transfer? Transfer to jest przesiadka ze spadochronu głównego na spadochron zapasowy, przy czym najpierw czekamy do tego momentu, kiedy zapasowy się napełni. Dopiero przy napełnionym zapasowym możemy odłączyć się od głównego spadochronu. Możemy więc gdybać. Gdyby taka sytuacja była, w której mamy rzeczywiście wplątaną nogę w linki, otworzyliśmy spadochron zapasowy, spadochron zapasowy się napełnił, w związku z tym spora część obciążeń znika, jeżeli chodzi o, o naszą nogę. Być może jesteśmy w stanie w tym momencie wyswobodzić tą nogę ze spadoch- z linki spadochronu głównego, a być może jesteśmy w stanie użyć nóż i odciąć tą linkę i pozbyć się głównego spadochronu. Być może też ta konfiguracja, która jest, jest na tyle bezpieczna, że można na niej kontynuować lot, a na pewno jest lepsza, jeżeli mamy chociaż częściowo napełniony spadochron, jest na pewno lepsza niż przy braku tego spadochronu. Dlatego, że im niżej, tym jest też zasada, że im więcej mamy szmat nad głową, tym jest większe prawdopodobieństwo tego, że przeżyjemy, przeżyjemy dany wypadek. Tutaj yy, niestety zbiegło się kilka rzeczy. Wydaje mi się, wydaje mi się, znowu to jest gdybanie, wydaje mi się, że to są kwestie, kwestie, które się opierają o przechodzenie przez różne generacje sprzętowe na sprzęt, który teraz mamy. Natomiast dla skoczków, którzy, którzy za każdym razem powinni brać pod uwagę, że mogą też mieć pewnego rodzaju brain lock, kiedy coś nie przebiega zgodnie z planem. Szykując sobie sytuacje awaryjne, szykujemy sobie pewien zestaw. Ten zestaw, który na przykład został opublikowany przez firmy, które dostarczyły nam zdjęcia sytuacji awaryjnych, które są na prawie każdej strefie zrzutu. To jest pewien zestaw y, sytuacji. Mamy tam lineover, który jest czystym lineoverem, nie ma nic wplątanego w ten, ten spadochron. Mamy, mamy skręcenie linek, mamy rozdartą czaszę, mamy pęknięte linki. Te wszystkie kwestie są proste, dlatego że wystarczy odłączyć główny spadochron, otworzyć zapasowy. Jednak kiedy mamy coś wplątanego, mamy podkowę albo mamy taką sytuację, w której zaburzone zostało otwarcie i mamy wplątaną nogę albo rękę w spadochron, w tym momencie robi się to bardziej skomplikowane i yy, może rzeczywiście do, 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 człowiek może mieć w pewnym momencie brain lock i zastanawiać się, co zrobić. Jakby i co by nie było, kontrolujemy wysokość podczas sytuacji awaryjnej i patrzymy, co się dzieje. Jeżeli minęliśmy wysokość trzysta metrów, już w tym momencie możemy sobie mieć brain locki, możemy sobie zastanawiać się nad wszystkim, co tylko możemy się, co tylko chcemy, ale trzeba uruchomić spadochron zapasowy. Jest już za nisko na to, żeby cokolwiek dalej myśleć. Zapasowy powinien być uruchomiony. Być może będziemy mieli tego dnia pecha i ten zapasowy nie zapracuje prawidłowo, ale na pewno nieuruchomiony nie podejmie żadnej pracy. W związku z tym, jeżeli będziecie sobie teraz zastanawiali się nad swoimi sytuacjami awaryjnymi, to proszę dorzućcie do tego scenariusza jeszcze kilka rzeczy. Nie tylko te zdjęcia, które są standardami, jeżeli chodzi o funkcjonowanie i odświeżenie swoich umiejętności postępowania w sytuacjach awaryjnych, ale również weźcie te sytuacje, które mogą być komplikacjami, czyli jak postępować, kiedy mamy podkowę, jak postępować, kiedy jesteśmy połączeni podczas, po otwarciu, główny spadochron jest napełniony, ale jest odkształcony i mamy w nim wplątaną rękę albo nogę, albo kamerę. Trudno powiedzieć, co się może zdarzyć. W tym momencie też mamy na spokojnie na ziemi, możemy się nad tym zastanowić, co zrobić. Kolizje też dobrze, gdybyście sobie brali pod uwagę, co by było, gdybyście się splątali na wysokości pięćset metrów, co by było, gdybyście się splątali na wysokości trzysta metrów, jak postępować w takich sytuacjach. Czyli rozszerzcie sobie te, ten, to spektrum zjawisk, które mas do, do, mogą dopaść, nie tylko o te podstawowe, które uczymy studentów, tylko o te, które się mogą zdarzyć również wtedy, kiedy jesteście już samodzielnymi skoczkami z większym doświadczeniem. Bardzo, bardzo jest przykra sytuacja, tym bardziej, kiedy człowieka się poznaje i ten dwadzieścia minut później się okazuje, że ten człowiek już nie żyje. Jest to coś, co mm, oczywiście każdy, każdy myśli i taka jest też prawda, że jeżeli to nie jest jakaś bliska osoba, nie jest to rodzina czy bliski znajomy, to można o tym, o tym myśleć inaczej. Ale niestety nie da się być zupełnie odpornym na, na, na takie zdarzenia. One pozostawiają pewną, za każdym razem mniejszą lub większą traumę.
i powodują to, że u niektórych rodzą się demony, czy skakać, czy nie skakać. No to jest zawsze pytanie, czy skakać, czy nie skakać. Spadochroniarstwo jest aktywnością niebezpieczną, w spadochroniarstwie można się zabić. Stały trening, niezależnie od tego, w jakim jesteśmy wieku, niezależnie od tego, jaka jest nasza sprawność fizyczna, powinien być podjęty, abyśmy byli cały czas jak najlepiej przygotowani na ten dzień, w którym akurat się mogą nam skomplikować różnego rodzaju sytuacje. Pozdrawiam serdecznie i zapraszam na kolejne filmy na dziale Skydive Atmosfera.